Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense. I słuchajcie, w dzisiejszym Skibidi Toilet dosłownie mamy nowe, nowe liczki już w tym momencie, więc naprawdę te update'y wychodzą mega, mega szybciutko, widzowie. Wy też szybko powinniście zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, widzowie, za takie potężne informacje, ponieważ zawsze staram was się informować od razu, kiedy coś wyjdzie. Dziękuję też za każdy prezencik, za każdego Spider Crate'a i za każdego Santa Crate'a. Tego jest tak dużo, widzowie, że ja naprawdę nie nadążam tego otwierać. Dosłownie, ja tyle nie gram, widzowie, tyle aż nie gram ostatnio, więc naprawdę nie mam kiedy nawet tutaj tego ogarnąć. No ale tak, przejdziemy sobie, w ogóle nawet powiedziałem wam jakiś czas temu, teraz aktualnie na święta nie mam czasu, ale przejdziemy w końcu też Toilet Laba, to wam obiecuję, na pewno przejdziemy Toilet Laba, ale dzisiaj pogadamy sobie o nowych leakach, widzowie. 22 mieliśmy update, a już teraz mamy nowe liczki. Dziękuję każdemu, kto wysłał te crate'y, naprawdę jest ich tyle, że nie dam rady wszystkich przeklikać. Otworzymy sobie 10 na dobry start, widzowie, no i na razie mamy Elf Camera Woman, Reindera, to może jeszcze 10, no i widzowie, tym razem też tak średnio. No ale to kwestia tego, że nie dałem sobie luck boosta, no ale dajmy sobie chociaż coin boosta i lećmy zagrać na Toilet Labie. I ja go przejdę, widzowie, nie teraz, bo teraz pogadamy o leakach, ale przejdę go na pewno na Nightmare'ze, jak już wrócę do domu, jak wiecie, będzie po świętach, bo teraz aktualnie naprawdę nie mam czasu, więc zagramy sobie takiego hardzika. I teraz słuchajcie tak, jeżeli chodzi o Toilet Tower Defense i update'y, to będzie mega potężny update. Ten, kto ogląda Skibidi Toilet, na moim kanale merezBlox robię oczywiście reakcję i tam ostatnio wyszedł taki odcinek, gdzie mieliśmy dosłownie kameramenów razem z Ninja Cameramanem, czyli naszym Ninja Cameramanem, Glitch Cameramanem, on naprawdę ma dużo odmian, a teraz będzie Mace Cameraman. To, co widzicie na ekranie, to jest nowy update'ik, który będzie, czyli nowa postać i to nie jedyna postać, ale do tego przejdziemy później. Słuchajcie, tą postać, czyli Mace Cameraman, czyli taki cameraman już nie ninja, tylko tak jak znamy go ze Skibidi Toilet, z serii Skibidi Toilet, on miał taką maczugę z kolcami, której używał właśnie w bazie Skibidi Toilet. I słuchajcie, sprawa wygląda tak, że on na początku wygląda w taki sposób i dostaliśmy też leaka, że na piątym wygląda tak, uwaga, pokazuję, tak wygląda ziomeczek, on dosłownie jest tak potężnie uzbrojony, widzowie, damy przejść tym tutaj toaletką, jest tak uzbrojony, jak to się mówi, po zęby, naprawdę, przepotężnie uzbrojony, do tego ma tą maczugę z kolcami, która naprawdę mega, mega jest ulepszona na późniejszym etapie, będzie miał 5 poziomów. Dodatkowo do tej nowej postaci będzie też druga nowa postać, czyli jego kolega Dark Speakerman, w tym wypadku będzie to Bat Speakerman i ogólnie chodzi tutaj o to, że jest to Speakerman z kijem baseballowym, dosłownie. Znaczy, no jeżeli dobrze mówię, chyba tak, no kij baseballowy i po prostu on też później się zmienia w taki, tak jak widzicie, jak się go poulepsza na ten piąty poziom, to on później się zmienia w taką, no taki kij z kolcami, co nie? No dobrze wiemy, że oni tam używali naprawdę potężnego sprzętu, że tak powiem, w tej bazie Skibidi. Zostało ich bardzo mało. Czekam mega na kolejny odcinek, bo widzowie, to co się tam działo, do tego ten Michael Jackson naprawdę jako Skibidi, To było mega grube, mega mi się podobał ten odcinek. Ostatnio jakoś tak troszkę się znudziłem Skibidi, ale powiem wam, że jak ten odcinek zobaczyłem, to mówię, tak, to jest to, to jest to, co ja chciałem zobaczyć, czyli naprawdę no przepotężny odcinek z widzowie. Też szukałem troszkę w Toilet Tower Defense tego Evil Wave'a i jedyne, co to wam powiedziałem, jak go dostać, czyli totalnie randomowo, to już wiecie i wielu z was go miało, moi widzowie go mieli, także do wielu, wielu miało, ja nadal nie miałem, widzowie, ale to dlatego, że po prostu nie gram, są święta, wiecie, ja nie gram, no nie gram tak dla siebie, więc gram tylko to, co nagrywam, czyli no ciężko, żebym trafił, wiecie, sobie jakiś tryb taki specjalny, randomowy, gdzie prawie nie gram, co nie, wiecie, o co chodzi, także wam zazdroszczę i na pewno też postaram się go zdobyć, jak już wrócę do domu, będę sobie pogrywał i pewnie w końcu się pojawi, to wam nagram. No a wracając, mamy dwie nowe postacie, Mace Cameraman i Bat Speakerman, czyli nasz Dark Speakerman i Ninja Cameraman z poprzednich odcinków. No i słuchajcie, tutaj tacy, no można powiedzieć, kumple z nich, chociaż się troszkę pogryźli w ostatnim odcinku, ale to wiecie, już kwestia tego, że po prostu no Ninja Cameraman się wkurzył, że nie uratował tych kameramenów, chociaż no większość, tak jak właśnie większość z was skomentowała, raczej by nie zdążyli dobiec. Chociaż niektórzy mówili, że może by właśnie zdążyli. Moim zdaniem by nie zdążyli, bo naprawdę te Skibidi w tej bazie były mega szybkie. No i a propos nowego update'u, widzowie, to mamy już teraz nowy, gdzie jest dużo nowych postaci Skibidi. Ja wam tego jeszcze nie pokazałem, także no mówię, wybaczcie, ale nadrobimy na pewno, jak wrócę, widzowie. Jak wrócę do domu, już będę miał, wiecie, spokój, na wyjeździe nie będę, to na spokojnie wam nagram wszystko, czyli pokażę wam nowe Skibidi, a nawet nie tyle, że wam pokażę, ale po prostu przejdę, bo wiecie, jest taka tradycja tutaj na kanale, że zawsze Merezik przechodzi nowe Nightmare'y, a teraz aktualnie jeszcze nie przeszedłem Nightmare'a nowego, bo było to totalnie zbugowane, nie? Był zbugowany update i przez to no, nie dało się wygrać, bo było mega dużo problemów. Kto wie, ten wie, no kto grał, to wie, że były problemy. Także no ciężko było cokolwiek wygrać i dlatego właśnie taka była kwestia, no, że tylko i dlatego tak naprawdę przegrywałem, co nie? No bo były te błędy w grze. Także na pewno jak wrócę, to sobie ogramy i ogramy też, widzowie, tego Evil Wave'a, więc na spokojnie. No ale wracając do nowych Skibidi, będą nowe Skibidi, widzowie, w kolejnym update'cie. Któż by się spodziewał? Tak, będą nowe Skibidi właśnie z tej bazy Skibidi Toilet. Więc słuchajcie, z tego Toilet Labu to wygląda tak, że będzie nowa toaleta, uwaga, która jest taka niewidoma, znaczy no można tak powiedzieć w sumie, ona ma te oczy tak przykryte. To jest Giant Blind Toilet i generalnie no to będzie pewnie taka toaleta dość potężna, chociaż nie jakaś bardzo taka najpotężniejsza, no nie wiem, jak to powiedzieć, no ja też mogę się tylko domyślać, jak mocna ona będzie, ale nie sądzę, żeby była jakaś przesadzona, po prostu taka kolejna toaletka, która no całkiem może nam poprzeszkadzać, tak jak taki minigun toilet, ale chyba że ją dadzą jako taką większą z 200 KHP czy coś takiego, bo ona w sumie jest troszkę taka, ale no słuchajcie, tutaj już zależy, jak twórcy to zrobią, możemy się tylko domyślać póki co jako gracze, więc tutaj no, nawet nie będę za bardzo strzelał, wiecie, jakichś odpowiedzi, tylko po prostu zobaczymy, jak już wyjdzie. Myślę, że to będzie najlepsze, po prostu poczekać i zobaczyć, bo naprawdę mega, mega dużo rzeczy dla nas przygotowali. Będzie też ten nowy Skibidi Toilet duży, czyli Michael Jackson, oczywiście tutaj go nazwą Giant Mutant Toilet, coś takiego, ten wiecie, z czapeczką, który nawet jest znany z tego horroru, chyba serii horrorów, ogólnie była taka gierka z Ayuwoki i pytaliście, kto to Ayuwoki. Ayuwoki jest zrobiony na zasadzie Michaela Jacksona, czyli jest to taki Michael Jackson w stylu horrorowym. Kto wie, ten wie dlaczego, jakby to jest naprawdę dobry pomysł i ta gierka ma takiego Ayuwoki, który dosłownie tylko słyszy to, co zrobimy, tak? Nie widzi, ale słyszy i lata i robi taki dziwny dźwięk, taki wiecie, chichoczący, taki hi, hi, hi i tak biega za nami w tym horrorze, jak się, wiecie, jak coś usłyszy, że coś tam się potkniemy, walniemy w coś, że wydamy dźwięk, to on po prostu leci i właśnie robi ten taki śmiech, więc to naprawdę było mega creepy i fajne jednocześnie. No i taki Skibidi Toilet też właśnie się pojawi w nowym update'cie. Oczywiście, widzowie, pojawi się też Parasite Toilet, w końcu można powiedzieć. I to sam Telanthric mówił, że tak, że totalnie zrobili jakieś Parasite'y, glitch kamera chciałem powiedzieć, glitch kamerę to mamy, tak, mityka, ale chodzi mi o glitch Skibidi Toilet, Glitch Toilet też zrobili, ale nie zrobili tych podstawowych parasite'ów. I Telanthric powiedział, że to będzie taka w miarę słaba jednostka Skibidi, będzie mogła tylko stunować te słabsze jednostki nasze, że to nie będzie jakiś OP Skibidi Toilet nowy, ale chcą dodać, bo tego tak naprawdę brakuje, tak? A chcemy tutaj, jakby ta gra ma być totalnie odwzorowaniem serii animacji od DaFuq Booma, także wiecie, Parasite Toilet na pewno się pojawi i to w tym update'cie, więc jak najbardziej też pojawi się taki Skibidi. I słuchajcie, kolejną rzeczą, uwaga, jest oczywiście kolejny Skibidi, któż by się, widzowie, spodziewał, prawda? No tak naprawdę to chyba każdy się spodziewał, że będzie kolejny Skibidi, ale już mówię, o co chodzi. W najnowszym odcinku był taki Skibidi Toilet, który tak zleciał jak Assassin i dosłownie będzie taki Mutant Assassin Toilet i on naprawdę będzie mega szybki, będzie miał bardzo, bardzo daleki zasięg, to na pewno, bo on był taki zwinny i miał ten mega zasięg, nie? Że atakował po prostu tak nagle z góry, z zaskoczenia, więc totalny Assassin Toilet, no może być naprawdę taki wkurzający. To może być postać, która jak zostanie dodana, to naprawdę narobi tutaj problemów. I słuchajcie, ostatnią rzeczą, i zostawiłem ją na koniec, bo jest najbardziej taka wow i taka, która no mega może was tutaj zhypować na gierkę, z tego względu, że jak dobrze wiecie, mamy teraz święta. Święta się gdzieś skończą w połowie chyba stycznia, ten event. Jeżeli dobrze wiem, jeszcze was poinformuję, ale aktualnie tak słyszałem, że w połowie stycznia. I teraz tak, na nowy rok, nie dość, że ten event świąteczny będzie, chyba że ja tutaj, wiecie, będę miał nowe info albo coś źle mówię, to poprawię się w następnym. Ale dobra, załóżmy, że jest ten event świąteczny, on jeszcze troszkę będzie, ale w każdym razie grajcie ile się da, bo pewnie za niedługo go już nie będzie, proste. No ale tak, będzie nowy rok, a skoro będzie nowy rok, widzowie, to będzie noworoczny Firework Toilet i nie powiedziano nam, co dokładnie ma oznaczać ten Firework Toilet, ale już możemy się domyślić, że będzie to jakiś specjalny tryb, na którym będziemy mogli zdobyć specjalne postacie, nowe postacie jakieś, być może będzie to też nowy krejcik z postaciami, no nie wiem, co oni wymyślą, ale wiem jedno, ten Firework Toilet zwiastuje jakąś mapę noworoczną i powiem wam, że na pewno wam to nagram. Widzowie, nawet się nie martwcie, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie, widzowie, suba z dzwonem na tym kanale, żeby wszystko widzieć od razu, bo nowy update, taki noworoczny to będzie właśnie update'cik, No to z tym Firework Toilet naprawdę ciekawie. Dodatkowo te nowe postacie, widzowie, jak widzieliście, ten Mace Cameraman i Bat Speakerman, czyli właśnie ten Dark Speakerman i Ninja Cameraman. Kto wie, ten wie, kto ogląda. No ale no raczej każdy ogląda, kto gra w Toilet Tower Defense. A jak ktoś nie oglądał, no to myślę, że warto, bo mega, mega fajna animacja po prostu. Także widzowie, jeżeli chodzi o te leaki, to by było wszystko. Czekamy na noworoczny event, to na pewno już będę w domu, będę wam więcej nagrywał i nadrobimy sobie ten Nightmare na Toilet Labie i <laughs> pokażę wam też nowe postacie, znaczy ja zagram przeciwko tym nowym Skibidi, którym jeszcze nie grałem. Także dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał, ja sobie tutaj dogram, nie będę was zanudzał i siemano.